Przeczytałem kiedyś o takim bardzo rzadkim zaburzeniu neurologicznym, mianowicie o sytuacji, gdy człowiek jest całkowicie niewidomy, kompletnie po prostu ślepy, a jest przekonany, że widzi całkiem dobrze. Jest to tak zwany syndrom Antona Babińskiego, jest to bardzo rzadkie zaburzenie neurologiczne. Polega ono na tym, że z powodu uszkodzenia bodaj gdzieś kory wzrokowej, w dosyć specyficzny sposób osoba jest całkowicie niewidoma. Wszelkie testy wskazują na to, że kompletnie nic nie widzi, a jest przekonana na skutek właśnie tych uszkodzeń w mózgu, że widzi doskonale i że się tam jej drobne historie przytrafiają, gdzieś tam czasami się potknie o mebel, jakoś to tłumaczy, racjonalizuje i jest przekonana, że widzi, ale nie widzi. Jest to niezwykle rzadkie zaburzenie, ten syndrom Antona Babińskiego występuje bodaj, znany jest bodaj w ogóle kilkadziesiąt zaledwie przypadków, ale moim zdaniem to pokazuje coś głębszego. W zasadzie <laughs> wydaje mi się, że bardzo dużo ludzi ma tego rodzaju złudzenie, że kimś jest albo ma pewne cechy, a zupełnie jest kimś innym i o tym nie wie. No swego czasu naśmiewał się z analogicznej sytuacji Molière w komedii Mieszczanin szlachcicem, gdzie główny bohater tam odkrywa, że przez całe życie mówił prozą i sobie z tego nie zdawał sprawy. Nad czymś takim będę się chciał dzisiaj zastanowić. Cześć i czołem. Witam Cię na kolejnym odcinku mojego wideobloga Idee mają konsekwencje, czyli buddyzm dla sceptyków. No dzisiaj się zastanowię <laughs> właśnie nad tą kwestią. Czy może jesteś buddystą i może nawet o tym nie wiesz. Może się to zdarzyć, podobnie jak z tym właśnie ślepcem, który jest przekonany, że widzi doskonale i nawet o tym nie wie, że jest ślepcem. Rozważymy jeszcze kilka innych przykładów, albo jak ten, co nie wiedział, że mówi prozą. Rozważymy jeszcze kilka innych przykładów, bliższych nam kulturowo, bo może być jeszcze inna sytuacja. Dobra, czy ja się przedstawiłem? Nie przedstawiłem się. Nazywam się Piotr Koc, z wykształcenia jestem doktorem astrofizyki i tutaj, jak widzisz, zupełnie, zupełnie o astrofizyce nie mówię, chociaż tutaj ten medytujący Einstein jest dla mnie pewną inspiracją. Okej. Jak to jest? Zobaczmy to na innym przykładzie. Gdzieś czytałem o takich badaniach, że 30% katolików wierzy w reinkarnację. Tutaj nawet mam źródło w Stanach, niejaki Pew Research Center kilka lat temu Przeprowadził ankiety wśród amerykańskich katolików i tam wyszło im, że około 30% katolików przyznaje się do wiary w reinkarnację. Podobne badania były we Francji w 2020 roku, zupełnie niedawno. Tam 17% katolików wierzyło w reinkarnację. Nawet w Polsce, przecież tradycyjnie katolickim kraju, aż 19% katolików wierzy w reinkarnację. Bardzo frapujące, bardzo frapujące. To jest właśnie ta sytuacja, jak z tym ślepcem, który myśli, że widzi, albo z tym mieszczanin szlachcicem, który mówi prozą i o tym nawet nie wie. Podobnie jest tu. Podobnie jest tu. Zanim przejdę do buddyzmu, zatrzymajmy się nad tymi katolikami. Bo ci ludzie oczywiście, że już nie są katolikami, skoro wierzą w reinkarnację, to oczywiście, że już nie są katolikami, a uważają, że są katolikami, więc mają fałszywe mniemanie na temat samego siebie, czy przynależności do Kościoła. Tutaj nawet się posłużę bardziej ścisłymi argumentami, bo może ktoś z Was właśnie tak ma, że myśli, że jest katolikiem, a nie jest już katolikiem. Tu się przygotowałem, mam przed sobą kanon 751 Kodeksu Prawa Kanonicznego Kościelnego. Tu jest definicja herezji, to jest współcześnie zupełnie wydane i obowiązujący w Kościele katolickim Kodeks Prawa Kanonicznego, że jeśli ktoś uporczywie po przyjęciu chrztu zaprzecza jakiejś prawdzie, w którą należy wierzyć jako objawioną przez Boga, to taka osoba, która przeczy jakiejś prawdzie wiary, jest zgodnie z kanonem 751, jest heretykiem. I kolejny kanon, 1364, kara. Kara za herezję, apostazję i schizmę. Heretyk, czyli osoba, która na przykład wierzy w reinkarnację, będąc nominalnie katolikiem. Wiadomo, że Kościół katolicki naucza czegoś innego na temat życia po śmierci. Wracam do kanonu. Heretyk, apostata lub schizmatyk podlega ekskomunice latae sententiae, zaciągniętej automatycznie. Duchowny może ponadto być ukarany pozbawieniem urzędu, a członek Instytutu Życia Konsekrowanego wydaleniem. Co to znaczy ta ekskomunika? Czyli jeśli ktoś poddaje wątpliwość, czy uparcie trwa w przekonaniu sprzecznym z wiarą katolicką, podważa jakiś dogmat, na przykład ten na temat sposobu życia po śmierci, Staje się heretykiem i jako taki podlega ekskomunice, czyli jest wydalony ze społeczności wiernych, czyli nie jest już katolikiem i pewnie większość z tych ludzi, o których mówiłem, nawet kompletnie nie wie tego, że już nie są katolikami, a myślą, że są katolikami, podobnie jak ten ślepiec myśli, że widzi, a nie widzi. Więc sytuacja, logicznie rzecz biorąc, może być analogiczna. Mnie nic do tego, bo nie jestem katolikiem, chociaż byłem, ale chciałbym to podać jako pewną ilustrację logiki tego całego zjawiska. Tutaj możemy się nawet przyjrzeć temu dokładnie, bo jak bardzo łatwo jest przestać być katolikiem, żeby być katolikiem, zgodnie z dyscypliną, nauczaniem i tradycją Kościoła katolickiego, trzeba spełnić bardzo dużo wymagań. Niektóre mają taki charakter formalny, jak na przykład chrzest i tak dalej, ale też dużo wymagań dotyczących przekonań, które musisz podzielać. Lista jest długa, na pewno niekompletna, ale ja przeczytam bardzo szybko fragmenty tej listy. Po pierwsze, istnienie Boga, możliwość poznania Boga rozumem, wcielenie Syna Bożego, dwie natury w Chrystusie, boska i ludzka, niepokalane poczęcie Najświętszej Marii Panny, wieczne dziewictwo Maryi, Boże macierzyństwo, wniebowzięcie Najświętszej Marii Panny, odkupienie, zmartwychwstanie Chrystusa, wniebowstąpienie Chrystusa, ponowne przyjście Chrystusa, musisz w to wierzyć, jak jesteś katolikiem. Życie, szczegóły dotyczące życia po śmierci, sąd szczegółowy po śmierci, sąd ostateczny, masę, istnienie czyśćca, nieśmiertelność duszy ludzkiej, zmartwychwstanie ciał oraz to, że łaska Boża jest do zbawienia koniecznie potrzebna, istnienie grzechu pierworodnego i tak dalej, i tak dalej. Ta lista jest bardzo długa. Istnienie szatana i demonów. Naprawdę lista dogmatów, które musi wierzyć katolik, żeby był katolikiem, jest niezwykle długa. Jeśli któryś z nich podważa, to nim przestaje być. Okej, jeśli podważa nieświadomie, to jest tutaj pewien wyjątek, ale jeśli ktoś, wiedząc o tym, że musi wierzyć w całą tą listę, ty już, jeśli jesteś katolikiem, to zła wiadomość, to już wiesz. Więc jeśli podważasz albo nawet poddajesz wątpliwość przeistoczenie chleba i wina w ciało i krew Chrystusa, to już nie jesteś katolikiem. Okay? To był tylko przykład. To był tylko przykład. Tak samo jak z tym ślepcem można nie być katolikiem, nawet o tym nie wiedząc. Jak to jest z buddyzmem? Jak to jest z buddyzmem? Co definiuje buddystę? Tu sprawa nie jest taka jasna jak w przypadku katolicyzmu, no bo katolicyzm jest bardzo schierarchizowaną religią, jedną, ma jeden kodeks prawa kanonicznego, kanon wiary, credo i tak dalej, dyscyplinę kościelną, zaś buddyzm jest taką wspólnotą, czy też sangą, która jest w ramach poszczególnych sang schierarchizowana, ale nie ma żadnego buddyjskiego jednego papieża. Różni buddyści mogą mieć różne opinie na temat tego, co definiuje buddystę, w jaki sposób stajesz się buddystą, w jaki sposób jesteś buddystą. No i ja te opinie krótko tu zreferuję, bez wchodzenia w szczegóły, właściwie nie zreferuję, wymienię tylko listę tych możliwości, w jaki sposób możesz definiować bycie buddystą. Więc pierwsza możliwość to są tak zwane trzy klejnoty, czyli oddanie się w opiekę Buddzie, Darmie i Sandze. To jest rodzaj takiego chrztu, który podobnie zresztą jak chrzest, nie ma tam żadnej wody i tak dalej, ale rodzaj takiego rytuału, to oddanie się Buddzie, Darmie i Sandze, który jest powiedzmy jednorazowy, ale potem może być przypominany i kultywowany ciągle, tak samo jak wspomnienie własnego chrztu. Więc jedna definicja buddysty, tradycyjna dosyć, to jest taka, że to jest osoba, dla której Budda jest ideałem osobowościowym, Dharma jest filozofią życia, Sangha, czyli wspólnota buddyjska, jest, cudzysłów, parafią, miejscem, w którym wspólnie praktykuje. Nie wnikam tu w szczegóły, tu można by to <laughs> całą księgę na ten temat napisać. Inna definicja buddysty to jest osoba, która uznaje cztery szlachetne prawdy. To są takie doktrynalne, można powiedzieć, chociaż słowo doktryna w buddyzmie to brzmi zbyt młotkowato. Przekonania, opinie, hipotezy. Cztery szlachetne prawdy o przyczynie cierpienia i ustaniu cierpienia i sposobie, jak zmniejszyć przynajmniej cierpienie psychiczne. Kolejną możliwą definicją buddysty jest tak zwana ośmioraka ścieżka, czyli sposób praktykowania, który zmierza do umniejszenia cierpienia swojego i innych istot, a może nawet do oświecenia. Też nie wnikam w szczegóły, też można by księgę na ten temat napisać i zapewne będę chciał o tym mówić w kolejnych odcinkach. Ok, następna definicja, możliwa definicja buddysty. Buddysta to jest osoba, która ma pewne przekonania, można powiedzieć filozoficzne, używając języka zachodniego, na temat świata, na temat pewnych cech istnienia rzeczy.
Według buddyzmu są tak zwane trzy cechy istnienia, mianowicie nietrwałość wszystkich rzeczy, cierpienie, powszechność cierpienia uwarunkowana tą nietrwałością, można by powiedzieć, oraz brak trwałej jaźni, brak trwałego ja. Też na temat każdego z tych pojęć można by napisać księgę. Jest to jedna z możliwych definicji. Zaraz zresztą do tego przejdę. Inne możliwe definicje to są tak zwane cztery niezmierzoności. Brahma Vihary, mówiąc po palijsku, czyli miłująca dobroć, współczucie, radość z czyjegoś szczęścia i zrównoważenie, nieporuszoność. Że buddystą byłaby więc według tej kolejnej już definicji osoba, która praktykuje w mniej lub bardziej zaawansowanym stopniu, ale konsekwentnie, te cztery stany umysłu, jak miłość, współczucie, radość z czyjegoś szczęścia i zrównoważenie. No, ostatnio, ponieważ ten filmik nagrywam po wyborach w Polsce, ostatnio, to dygresja, zaraz wrócę do głównego wątku. Ostatnio obserwowaliśmy inne zjawisko, mianowicie radość z czyjegoś nieszczęścia. Takie niemieckie Schadenfreude, to nie jest buddyjski stan umysłu, też do jakiegoś stopnia odczuwałem ten niezręczny stan, przyznaję się nieładnie. Okej, inne możliwe definicje to są definicje poprzez tak zwane współzależne powstawanie, złożona filozofia, też można by o tym mówić, czy też nirwanę. Okej. Jak powiadam, na wiele różnych sposobów można definiować bycie buddystą. Nie jest to tak proste jak w katolickim prawie kanonicznym, czy ogólnie w chrześcijaństwie. Są różne możliwe sposoby, w związku z czym, żeby dalej nad tym myśleć, a cieszę się, że tutaj razem myślimy, to musimy wybrać którąś z tych definicji. Tymczasem bardzo Cię poproszę, <laughs> chwilę, ogłoszenie parafialne. Zasubskrybuj mój kanał, zalajkuj i może skomentuj to, co teraz mówię, dlaczego się z tym nie zgadzasz. Okej, jaką definicję ja wybieram? Właściwie każda mi się podoba, ale do tych dalszych rozważań wybieram definicję, którą proponował w tejże tutaj książce, Jak nie być buddystą, tybetański lama, którego bardzo trudno jest przeczytać imię, Dzongsar Jamyang Khyentse, nie znam naprawdę tybetańskiego. Znany autor jako filmowiec, artysta, pisarz, a zarazem tybetański lama. On właśnie przyjmuje tą definicję buddyzmu opartą o trzy cechy istnienia. Trzy cechy istnienia, czyli to, o czym mówiłem tutaj przed chwilą. Trzy cechy istnienia, przyjmijmy roboczo, mają definiować buddystę, czyli to jest osoba, która wierzy w nietrwałość, w cierpienie i brak trwałej jaźni. Co to jest cudzysłów przy tym słowie wierzy oczywiście. Okej.
No i tu jest okazja, żeby się zastanowić, czy może jesteś buddystą i nawet według tej definicji, i nawet o tym nie wiesz. Okej. Omówmy więc po kolei te trzy cechy istnienia. Czasami się mówi cztery pieczęcie dharmy, bo do tych trzech cech dodaje się jeszcze nirwanę. Okej, skupimy się na tych trzech rzeczach, mianowicie nietrwałość, cierpienie i brak trwałej jaźni. Zastanówmy się wspólnie, przemyśl to razem ze mną, czy przypadkiem może zupełnie niechcący, nawet o tym nie wiedząc, nie jesteś przypadkiem buddystą albo nie jesteś bardzo blisko do buddyzmu. Pierwsza z tych kategorii, nietrwałość. Okej. Pytanie do ciebie w zasadzie, do przemyślenia. Czy <laughs> masz przekonanie, że wszystko jest trwałe, tak powiem brutalnie? Czy masz przekonanie, że to, co cię otacza, te rzeczy, zjawiska, stany umysłu, że są trwałe? No nie wiem, ja miałem kiedyś, jeszcze nie tak dawno, Volkswagena Transportera, T4, taki samochód i nawet on po 20 latach wzmożonej eksploatacji poszedł na złom, czy też na Ukrainę, czyli właściwie wylądował na złomie już teraz. I się okazał nietrwały. Volkswagen Transporter T4, symbol trwałości. <clears throat> No oczywiście żartuję, ale w zasadzie te rzeczy materialne, które nas otaczają, są nietrwałe. Związki międzyludzkie są nietrwałe. Nasze stany psychiczne, radość jest dosyć nietrwała. Smutek zresztą też, to jest dobra wiadomość. Pytanie, czy można bronić tezy przeciwnej? Czy można bronić tezy przeciwnej? Czy można uprzeć się, że istnieją jakieś naprawdę rzeczy dookoła nas trwałe? Wszystko, co powstaje, co ma jakiś swój początek, musi przeminąć. Tak działa fizyka. To nawet nie jest filozofia. Ciało, emocje, myśli, związki, rzeczy. To nie jest filozofia, to jest fizyka. Wszystkie rzeczy, zjawiska, które nas otaczają, są nietrwałe. Cierpimy głównie z tego powodu, czy może jest to jedna z głównych właśnie przyczyn, cierpimy z tego powodu, że się przywiązujemy do rzeczy nietrwałych, myśląc, że są trwałe. No nie wiem, mogłem myśleć, że ten Volkswagen Transporter mi posłuży jeszcze bardzo długo i się do niego przywiązałem i poszedł na złom i chwilę miałem sentymentu, cierpienia z tego powodu. Dlatego zrozumienie nietrwałości według buddyzmu prowadzi do wolności od cierpienia. No i teraz pytanie do ciebie. Do ciebie, oczywiście nie masz jak mi tutaj odpowiedzieć, odpowiedz w komentarzu. Jak sądzisz, czy rzeczywiście są rzeczy, które nas otaczają, Zjawiska, emocje, myśli, związki, które są trwałe. Jeśli uważasz, że nietrwałość jest powszechną cechą istnienia, powszechną cechą świata, to spełniasz pierwszy warunek bycia buddystą. Dobra, kolejny warunek. Kolejny warunek dukkha, palijskie nowe słowo. Dukkha, czyli cierpienie, brak satysfakcji, to jest jedno z centralnych pojęć buddyzmu. Oznacza ono brak satysfakcji, niedoskonałość. Jest to jak gdyby zagadnienie, którym się zajmuje buddyzm, bo buddyzm jest o tym, jak uznać to, że cierpienie istnieje, jak nad nim pracować i jak nie pomniejszyć. Krótko i konkretnie. Dukkha, czyli to buddyjskie cierpienie, to jest nie tylko ból fizyczny, ale też takie niezadowolenie obecnie z tego, co jest, właśnie obawa o tym, że coś, co jest nietrwałe, może się rozpaść. Nawet przyjemne doświadczenia mogą być źródłem cierpienia, no bo przemijają. <laughs> Widzisz, że rzeczy, które lubisz i kochasz, no, <laughs> mogą zniknąć. To nie jest fajne. No nie? Rdzeniem właśnie buddyzmu jest zrozumienie natury cierpienia i jak gdyby pochylenie się nad pewnymi hipotezami, jak to cierpienie umniejszyć. No i pytanie jest do ciebie takie, czy być może dla ciebie jest empirycznym faktem na temat rzeczywistości to, że w świecie jest dużo cierpienia? No moim zdaniem to jest całkowicie banalne. No, jeśli tylko się zerknie do internetu, otworzy wiadomości, no to zalewa nas po prostu absolutnie powszechna fala ludzkiego cierpienia. Wystarczy się rozejrzeć dookoła, popatrzeć we własny umysł, co dobrego cię spotkało, czy tam też co złego i się ile w życiu nacierpiałeś. Jeśli niewiele, to zła wiadomość. W końcu przyjdzie listonosz i przyniesie tą złą wiadomość. Okej. Więc no, cierpienie jest pewnym faktem empirycznym. To nie jest filozofia. To znowu można powiedzieć jest nauka w pewnym sensie. Po prostu jest to empiryczna obserwacja rzeczywistości. Więc jeśli zgadzasz się z twierdzeniem, że cierpienie istnieje i że jest cechą świata, czy też cechą natury ludzkiej, to spełniasz już drugi z trzech warunków bycia buddystą. Okej. No i ostatni warunek, brak trwałej jaźni. No i tu się możemy rozminąć. Tu się możemy rozminąć. Rzeczywiście możliwe, że ten warunek jest najtrudniej spełnić, a wydaje mi się on najgłębszy i być może najbardziej prawdziwy i najważniejszy w rozwoju duchowym, szeroko pojętym, czy też psychologicznym.
To jest absolutnie kluczowa nauka Buddy. I na czym może polegać tutaj kontrowersja? No jeśli wierzysz głęboko, że twoje ja jest, że istnieje jakaś przynajmniej część, jakaś część twojego ja, która jest absolutnie trwała, jak na przykład dusza, która jest nieśmiertelna i niezniszczalna, nawet przez ogień piekielny, no to w takim razie tego warunku nie spełniasz i jeśli wierzysz w istnienie nieśmiertelnej duszy, to nie wiem, może dobrze, może źle, ale nie jesteś buddystą. Zaś, jeśli uważasz, że twoje ja nie jest niezmienne, że być może to jest po prostu zlepek ciała, uczuć, percepcji, doznań mentalnych, świadomości i że nie jest tak, żeby to twoje ja było takie samo i niezmienne i po prostu istniało jak kamień w sposób twardy i dotykalny. Jeśli masz nawet wątpliwości co do właśnie tego, no to być może jesteś buddystą. Tego brak trwałego ja bynajmniej nie jest interpretowany w ten sposób, że cię nie ma. <laughs> Po prostu ja jest nie tyle rzeczą według filozofii buddyjskiej, lecz procesem. Więc jeśli jesteś bardziej skłonny czy skłonna przyjąć taką hipotezę, że wszystkie procesy mentalne, fizyczne, biologiczne, świadomości są raczej procesem niż rzeczą, no a procesy są z definicji nietrwałe, to spełniłaś czy spełniłeś trzeci warunek bycia buddystą i być może o tym wcześniej nawet nie wiedziałeś. Są pewne, podobnie jak w pozostałych przypadkach o nietrwałości i cierpieniu, powoływałem się na jakby bardziej naukowe i empiryczne źródła. Tak samo tutaj współczesna neuronauka w zasadzie nam potwierdza to filozoficzne przekonanie o braku ja. Nie znaleziono w mózgu żadnego centrum ja. Tożsamość według psychologii czy neuronauki powstaje jako dynamiczny proces wielu sieci neuronalnych tam gdzieś w mózgu. One są zmienne, współdziałające. Podobnie psychologowie twierdzą, że ja jest pewnego rodzaju narracją, historią, którą ze sporym zresztą wysiłkiem, jak pomedytujesz, to się przekonasz, <laughs> przenosimy to ja, trzeba się namęczyć, żeby przenieść je z przeszłości na chwilę teraz i potem pchnąć w jakąś przyszłość. Jest sporym wysiłkiem mentalnym, często nawet sobie z niego nie zdajemy sprawy, ile kosztuje nas pracy przeniesienie tej narracji z przeszłości, ze wspomnień w przyszłość. Zmieniamy się nieustannie, o tym mówi psychologia, o tym mówi nauka i jest to pewien istotny argument za tym, że brak trwałej jaźni jest nie tylko przekonaniem filozoficznym, ale po prostu pewnym faktem empirycznym. Nauka zbliża się, można powiedzieć, czy neuronauka, czy psychologia zbliża się do tego, co Budda 2,5 tysiąca lat temu mówił na temat braku trwałego ja. Okej, no i pytanie takie, podsumujmy sobie jeszcze, czy jesteś buddystą? Jeszcze raz zadam te pytania. Czy istnieje cierpienie twoim zdaniem? Czy twoje ja jest absolutnie trwałe i niezmienne, jak kamień, czy jest rzeczą? No i czy rzeczy są trwałe? Jeśli zgadzasz się z tym, że istnieje cierpienie, że twoje ja jest raczej procesem niż rzeczą i że większość rzeczy, czy nietrwałość jest powszechną cechą świata, to, nie wiem, zła albo dobra wiadomość, jesteś buddystą. Okej, tyle na dzisiaj. Zasubskrybuj, zalajkuj, skomentuj, dlaczego się nie zgadzasz i może napisz, czy według tej definicji jesteś, czy nie jesteś buddystą. Bardzo Ci dziękuję i zapraszam Cię na kolejne odcinki.